Page down. Patrzcie i podziwiajcie <laughs> niewidzialne bomby Ziggsa. No niestety bot zdechnął. Więc razem z Mikkamem kaleczymy tego i ten tegest. Topa.
Ja go nie znam.
On mnie nie zna, ale ja go znam. Ja nie widzę, jak bomba leci, no bez jaj. Autoataków też nie widzę. W sumie zarobiście to wygląda, masz tylko efekt tym cząsteczkowy od tych. Od sam wiesz czego. Śnieżki w sensie. Umrzyj. I umarł. Nie opłacało się, ale co tam. A, bo ty sobie lepszy. A ty widzisz moje bomby? Widzisz moje autoataki?
Nie.
Serio? Teraz się zrespię, patrz. Rzucę Q. Widzisz, że bomba leci?
Nie.
A widzisz tylko taki śnieżek, taki puszek?
Mhm.
What the fuck is going on? It's awesome and terrifying at the same time.
Zbugowałeś grę.
Zbugowałem grę. Tom, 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 taram, tom, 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 tom. To walka o farmę. No, mogę sobie go strzelać ile chcę. Are you fucking kidding me? Shit, nie mam tego. <laughs> Why even focusing? Dobra, przerywam zaraz.